Dzisiejszy film zaczyna się dosyć niecodziennie, bo miałem wrażenie, że straciłem słuch na lewe ucho. Może niekoniecznie całe, ale przynajmniej jego część, bo to, jak się rozwija akcja i co się dzieje w dzisiejszym filmie, jest dosyć ciekawa i inna niż wszystkie. A co, o co chodzi, jaka jest tutaj intryga i co się stało, to zobaczcie, oglądajcie do końca, ale zacznijmy od czegoś najbardziej podstawowego. Tak jakby filmik miał się zacząć, jakby nigdy nic. Cześć, ja jestem Ziemniak i pamiętacie, jak dość niedawno wrzucałem filmik na temat tych zielonych słuchawek? No ja dobrze pamiętam, a jak ktoś jeszcze nie widział, to warto, żeby nadrobił, bo to dość szokujący sprzęt jak na swoją cenę. Ja za to, przeglądając wasze komentarze, nie mogłem przegapić porównania, które tam się najczęściej powtarzało. Mówi się Genesis czy Genesis?
Chyba Genesis.
Geny... Znaczy często porównywaliście je do modelu Genesis, ale dlatego, że te słuchawki wyglądają praktycznie tak samo, to zwróciłem uwagę na inne porównanie, mianowicie do SteelSeries Tusq i zrobiło się troszeczkę politycznie, ale no, zamysł podobny, jeżeli chodzi o słuchawki. Napisałem do nich, a już kolejnego dnia przyszedł do mnie sample. Jestem mega ciekaw, co sobą będą reprezentować. To jest dosyć świeży produkt, więc tym bardziej moja ciekawość jest jeszcze większa i o nich będzie dzisiejszy materiał. To jest dzisiejsze intro, a to jest wstawka sponsorska. To już jest osiemnasty dzień, bo wciągnąłem się w pewną grę mobilną i gram w nią, kiedy tylko nadarzy się okazja. Skontaktowała się ze mną ekipa od Raid Shadow Legends i zadała mi pytanie. Robimy coś razem? Odpowiedziałem. No tak w sumie, no czemu nie? No gram w gry mobilne, ale muszę najpierw sprawdzić, czy sama gra mi podpasuje. A oni na to: luz, działaj sobie, na spokojnie. No i teraz zobaczcie sami, gra mi towarzyszy praktycznie cały czas. I to? To jest Death Knight. Jeden z bohaterów gry, który jest do odblokowania w tym turowym R P G, które jest dostępne za darmo. Słuchaj, kamera jest tam, ty przechodzisz przede mną, zasłaniasz mnie niefajnie. Nie ma co, żeby ktokolwiek was przekonywał. Gra jest dostępna za darmo, możecie ją pobrać z linku w opisie i sami się przekonać, czy będzie wam odpowiadać. Raid Shadow Legends okazuje się być naprawdę fajną grą, gdzie można sprawdzić miliony kombinacji postaci i opracować niezliczone taktyki podczas rajdów na bossy, eksploracji lochów, walk kampanii, czy w końcu potyczek P V P. Mi się w tej grze podoba levelowanie, rozwijanie swoich bohaterów, czy budowanie im setów, które dają różne boosty, a przede wszystkim opcja autoataku, bo robisz sobie drużynę i możesz samemu wybrać rodzaj ataku, albo kliknąć autoatak i mieć po prostu czas na inne rzeczy, kiedy komputer zajmuje się resztą. To daje czas na chillout i sprawia, że gra wygląda trochę jak strategia, albo czasem jak odpalę ją na kompie, to kilka kliknięć, oni sobie walczą i zdobywają ekwipunek, a ja mogę się dowolnymi innymi rzeczami tutaj zajmować. Niedawno był też największy update w tej grze, gdzie została wprowadzona lokalizacja Doom Tower ze stu dwudziestoma piętrami, sekretnymi pokojami i bossami, ale jest dostępna od czterdziestego poziomu, a ja mam trzydziesty czwarty, więc jeszcze mnie trochę czeka drogi. Raid wypuścił także nowych bohaterów, a w tym miesiącu będzie ich jeszcze więcej. Każdy znajdzie czempiona dla siebie, zwłaszcza z wyborem z ponad pięciuset dostępnych. Jeśli chcecie wystartować ze swoją przygodą, to jest idealna ku temu okazja. Wbijcie do opisu, tam jest specjalny link i jeżeli w niego klikniecie i się zarejestrujecie, to uwaga, dostaniecie klucz bossa klanowego, uzupełnienie energii, dzień boosta do expa, pięć mystery shardów, pięćdziesiąt klejnotów, pięćdziesiąt tysięcy srebra i darmowego bohatera Hexweavera. A skąd te wszystkie fanty będzie można odebrać? Otóż jak zobaczycie okienko gry, to tutaj w tym miejscu jest nasz inbox, klikamy i możemy odebrać to, co dostaniemy.
Od co? W grze możecie mnie znaleźć pod nickiem Ziemniak T V i może uda wam się dołączyć do mojego klanu, który zakładam, ale jego nazwę podam dopiero za kilka dni w komentarzach, żeby została ona tylko dla tych, którzy będą najbardziej uważni. Doda to troszeczkę pikanterii. Widzimy się w grze. Ho, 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 gra mobilna, mobilne słuchawki, jedno do drugiego pasuje, ale może nie zwlekajmy już dłużej, po prostu je odpakujmy? Te słuchawki mają wiele podobieństw do tych zielonych. Jedna i druga para słuchawek mają wiele podobieństw, ale jeżeli chodzi o SteelSeriesy, to one zdecydowanie są lepiej zapakowane. Natomiast te, no to wiecie, one przyszły po prostu w takiej folijce. Krąży obiegowa opinia, że uczucie fantastyczne jest wtedy, kiedy czuć ciśnienie akustyczne. Że nie szata zdobi człowieka, to tutaj punktów Steel nie dostanie za to, jak zostały zapakowane słuchawki, ale przyjrzyjmy się im chwilę i zobaczmy, jak one po prostu ładnie tutaj leżą. To jest taka Francja elegancja. <laughs> Mamy, o, wszystko mamy, wysypałem. To jest woreczek. Do woreczka można wsadzić słuchawki i je w tym przenosić. Bezpieczeństwo. To są zapasowe gumeczki, żeby wpasować słuchaweczki. Nie no, słuchaweczki, co ja w ogóle mówię? Gumeczki, żeby wpasować słuchaweczki. Żeby wpasować do swojej dziury w uchu, to są różnego rodzaju i wielkości gumki. Po prostu. To się jakoś nazywa specjalistycznie. No, też tak myślałem. Natomiast jeżeli chodzi o samą kwestię słuchawek, to one są zapakowane w taki dosyć standardowy sposób, żeby było wszystko widoczne od razu. Czyli jest słuchawka jedna, jest słuchawka... Aha, popatrzcie na to. To jest strzałka. A, i wtedy się wyciąga. Dobra, jak będziecie mieć takie słuchawki, to wiedzcie, że po prostu jest strzałka i można to wyciągnąć. To jest takie zmyślne urządzenie, które pozwala nam na zablokowanie słuchawek w środku, no ale nie spodziewałem się czegoś takiego. Za to się należy punkt. No i na samym końcu, po przesunięciu, nie, to nic nie zmienia. Po prostu mikrofon trzeba wyciągnąć z obwolutki i on wychodzi, a całe opakowanie się rozpada na dwie części, przez co łatwiej będzie poddać go recyklingowi. Słuchawki na pierwszy rzut ręki, trzymając je w rękach, patrząc się na nie, mogę wam powiedzieć, no wyglądają całkiem ładnie i całkiem tak sprawnie i elegancko. W sensie, nie no, fajnie, tylko że najważniejsze jest to, jak z takich słuchawek się korzysta. Więc pozwólcie, że ja udam się na stronę, wsadzę sobie je do ucha i sprawdzę, jak się z nich korzysta i między innymi jak brzmi ten mikrofon. Eee, nie w pewnym momencie, że zaczynam się żywić słuchawkami. Żywić, a może żywić do nich, pałać do nich nienawiścią. Głośniki, nie słuchawki. Dlaczego? To już wam się postaram wytłumaczyć, tylko może wrócę do takiej swojej troszeczkę bardziej zwykłej formy, bo od poprzedniej sceny, kiedy zapowiedziałem, że zacznę testować słuchawki i zacznę się nimi bawić, minęło już dosyć sporo godzin, bo mamy gdzieś jedyna, dwuna, która jest? Za pięć trzynaście, A filmik w sumie nagrywaliśmy od wczoraj, bo zastanawiałem się, przepinałem jedne słuchawki, drugie słuchawki i nie mogłem zrozumieć pewnej rzeczy. Na wszystkich słuchawkach słyszałem dźwięki zarówno z prawej, jak i lewej słuchawki dobrze. Sam wokal był w centrum, natomiast jak zakładałem słuchawki tusq, to miałem problem, mianowicie słyszałem dźwięk jakby przesunięty do jednej strony. Piosenkarze śpiewali do mnie z tej strony. Dźwięki, co po niektóre, były z tej strony. Nie mówię o niskich tonach, basie, bębnach i tak dalej. One były z dwóch stron, ale śpiew był z jednej. No i niektóre dźwięki, jak na przykład w astronomii, ten Coffin Dance Song Meme, to, to, to tam też było wszystko z prawej strony. Tak trochę bardziej z prawej, ale nie to, że zupełnie z prawej. Ja za chwilę opowiem o ich ergonomii, o ich wygodzie, o użytkowaniu, tylko najpierw chcę przejść przez troszeczkę inne elementy. Skoro miałem z nimi jakiś problem, to zacząłem szukać informacji w internecie i pomyślałem sobie, zobaczę jak inne recenzje. Może nie jest to problem z moim uchem, bo jak dałem Mateuszowi, który jest za kamerą, słuchawki do posłuchania, on też mówi, dźwięk jakoś tak z lewej strony, a niekoniecznie z centrum. No to hmm, to zacząłem szukać. Okazuje się, że na Google nawet, jeżeli zaczniemy przeglądać i szukać na przykład recenzji, to są jedynie notki prasowe, które informują o tym, że słuchawki sobie wyszły. I rzeczywiście na YouTubie, jak zobaczymy, to jest sam filmik od SteelSeries, który pokazuje, że te słuchawki są zapowiedziane dwa tygodnie temu. I przez ten czas na sto procent ktoś by wrzucił recenzję, bo to jest duża firma z bardzo dobrą renomą, ale jak sobie tutaj spoglądniemy, to tak naprawdę mamy unboxing, który ma pięćset wyświetleń. Jakaś recenzja, takie pogadanka, które ma trzy i pół tysiąca wyświetleń, to jestem ja. I tutaj jest jakiś unboxing i jednak większość osób gada w języku, którego ja absolutnie nie rozumiem. No to zacząłem się zastanawiać, o co chodzi. Spojrzałem na stronę SteelSeries i możecie zobaczyć, słuchawki są, mamy nawet cenę sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale w tym momencie nie ma ich, są out of stock. I tak, o co chodzi? Czemu? Nie ma nic o tym produkcie, a ten produkt istnieje. Dlaczego? Co się dzieje? Co jest nie tak? I dlaczego ja cały czas wszystkie dźwięki słyszę z jednej strony? To był moment, w którym zacząłem odchodzić od zmysłów. Próbowałem jednego komputera, drugiego, podpinałem się pod telefon, jeden, drugi. Zacząłem winić przejściówki i zacząłem w końcu winić siebie, że coś jest ze mną nie tak. Skoro część rzeczy takich średnich słyszę z prawej strony, to może jak grałem kiedyś na skrzypcach, to po prostu zbyt sobie uszkodziłem słuch, ale nigdy tego wcześniej nie słyszałem i poczułem się staro. I wtedy zacząłem się zastanawiać w jakichś programach dźwiękowych, zacząłem puszczać sygnał mono na sygnale mono, czyli miałem ten sam dźwięk na lewej i prawej słuchawce. Tak samo był problem, że jak miałem tak założone słuchawki, to ten dźwięk mi się przesuwał, jak miałem założone w drugi sposób. Wciąż miałem przesunięte trochę w prawą stronę i zacząłem kombinować nad czymś, czym się zajmowałem już kiedyś, na tą odwrócona faza. Jak mamy falę dźwiękową, która sobie w ten sposób idzie, czyli wychyla się membrana, chowa się membrana i ona generuje drgania cząsteczek powietrza i przenosi tak naprawdę dźwięk, tak w skrócie, nie znam się na fizyce, no to wtedy my ten dźwięk słyszymy przez nasze bębenki, nie znam się na biologii i ostatecznie słyszymy. Ale jeżeli podepniemy przewody w drugą stronę, to dlatego, że nie ma polaryzacji, sama membrana, sama cewka po prostu będzie się wychylać w drugą stronę. I teraz, jeżeli jedna słuchawka albo jeden głośnik najlepiej i drugi głośnik będzie jeden w przeciwfazie, drugi w fazie, to jeżeli byśmy skierowali idealnie te dwie fale do siebie, że one mają y, amplituda taka sama, Faza przeciwna, czyli sumując je, one się tak naprawdę wyzerują. Czyli jak skierujemy dwa takie głośniki na siebie, to one zaczną być coraz ciszej. Robiłem na ten temat kiedyś nawet filmik. I tak sobie pomyślałem, ja odwrócę to w fazie i odwrócę jeden kanał w fazie, bo uwaga, zobaczcie na ten test. Tylko musimy być bardzo cicho, skupcie się na słuchawkach. To będzie zaprezentowanie, jak to działa. Czajcie! Pierwszy raz się spotkałem ze słuchawkami, które zostały w ten sposób źle zrobione. To taki dziwny błąd, ale się zdarzył. Może dlatego nie ma żadnej informacji na temat tych słuchawek w internecie, a szkoda, bo są bardzo, bardzo fajne. Jak to mogę wam zaprezentować tego typu dźwięk? Najlepiej, żeby usłyszeć pełnię tego efektu, to załóżcie słuchawki na uszy, wtedy będziecie słyszeć tak, jak ja słyszałem głównie wokal w samej muzyce, jaką słyszałem przez słuchawki, bo są po prostu źle wykonane, o czym powiem później. Pewnie błąd po prostu produkcyjny. Mianowicie będę, uwaga, słychać mnie już z tego mikrofonu, będę odliczać do jakiejś tam liczby i od liczby trzy mój dźwięk, jeden z kanałów będzie odwrócony w fazie. Więc posłuchajcie, jak to dziwnie brzmi na słuchawkach. jeden, dwa. Wróćmy z powrotem do zwykłego ustawienia. <laughs> Chyba lepiej, no nie? Uwaga, chciałbym tutaj jedynie zaznaczyć, że ja nie jestem akustykiem, nie znam się w stu procentach na tym, to są bardziej obserwacje, zabawy, liźnięcie troszeczkę tematów, więc to jest jakby nie wiedza podręcznikowa, tylko bardziej taka zajawkowa, ale rzeczywiście w praktyce. Bo jak w praktyce nagrany fragment, który normalnie przez te słuchawki brzmiał tak właśnie dziwacznie, odtworzyłem sobie po prostu w podobny sposób, tylko w drugą stronę, czyli odwróciłem tą fazę w nagraniu, żeby tutaj była ona dobrze, to te słuchawki brzmiały po prostu fenomenalnie, naprawdę dobrze. One są zupełnie inne niż wszelkie pchełki, z których wcześniej korzystałem. Te wszystkie mają ten dźwięk bardzo w centrum i on jest taki bardzo pff. Natomiast tutaj miałem wrażenie, że jestem znacznie w szerszym pokoju. Tylko pytanie, czy po tych wielu godzinach słuchania i sprawdzania kolejnych sampli, czy ja czasem nie miałem takiego wrażenia ze względu na to, że była odwrócona faza? Być może między innymi tak. Tak czy siak będę musiał więcej pokombinować z nimi i więcej się z nimi pobawić, bo to jest bardzo fajny i ciekawy sprzęt. Alternatywa na przykład dla streamerów, którzy chcieliby ukryć duże słuchawki, a zarazem mieć bardzo fajny dźwięk i myślę, że jak sobie sam zrobię przejściówkę, żeby sobie odwrócić po prostu przewodziki, bo raczej ich nie chcę rozcinać, albo uda mi się zrobić sampla, który nie będzie mieć takich problemów, to może wtedy byście chcieli taką recenzję troszeczkę dokładniejszą razem z innymi słuchawkami. Natomiast jeżeli chodzi o samą budowę i kształt, jeżeli chodzi o w ogóle nastawienie się na te słuchawki, one po pierwsze bardzo ładnie wyglądają, mi się straszliwie podobają. Dodatkowo ten fragment jest tutaj tak naprawdę giętki, więc można go ładnie dopasować do ucha i tak jak mamy tą słuchawkę ze strony lewej, to ciężko jest wsadzić słuchawkę i w ten sposób z niej korzystać, jak mamy ten taki sztywny fragment, więc zdecydowanie lepiej jest po prostu rzeczywiście, tak jak producent pokazuje, tą słuchawkę mieć lekko zagiętą. Jak się ją zagnie do tyłu, delikatnie, nie trzeba dociskać, to te słuchawki bardzo fajnie się trzymają i nie mamy takiego wrażenia, że co jakiś czas musimy poprawiać słuchawki, bo rzeczywiście przez dłuższy czas jak w nich siedziałem, to po prostu one bardzo fajnie mi siedziały. Oczywiście osoby, które nie lubią słuchawek dokanałowych, mogą być niezadowolone, bo rzeczywiście zawsze ten element ucisku troszeczkę jakiegoś jest, który na przykład w AirPodsach Pro, z których korzystałem, Nie występuje, bo tam, wiecie, wymieniają się ciśnienia. Wy zresztą możecie zobaczyć tamten odcinek. Bardzo fajny był to odcinek. I jeżeli chodzi o gąbeczki, gumeczki, to ja wybrałem zestaw średni, bo jak wybierałem największy, to drobne ruchy sprawiały, że no, źle się te ciśnienia rozkładały i na przykład bas mi uciekał, więc te średnie są bardzo fajne, bo, bo taki jest rozmiar mojego ucha po prostu. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o kwestię mikrofonu, to gdzieś go porzuciłem, bo jest tam. Bo podobnie jak zielone słuchawki, mają te słuchawki SteelSeries Tusq dwa mikrofony. Tak samo jeden znajduje się tutaj na przewodziku oraz drugi, który dorzucamy sobie do słuchawek i mamy go blisko ust, tylko tym razem mikrofon ma tą dziurkę od mikrofonu od spodu. Jak to brzmi? Teraz to jest ten mikrofonik podpięty bezprzewodowo do aparatu. Słyszycie, w jaki sposób on brzmi? Brzmi on następująco. Wlazł kotek na płotek, uderzył go młotek, siekierka dobiła i... Wlazł kotek na płotek, uderzył go młotek, siekierka dobiła i... Tak brzmiał mikrofon z zielonych. Tak czy siak, myślę, że to byłoby na tyle z dzisiejszego... A, bo nie, bo już ludzie zaczną, nie wychodźcie, nie wychodźcie, bo jeszcze chcę ostatnie słowa powiedzieć. Myślę, że to bardzo fajny produkt, który będzie mógł znaleźć swoich odbiorców, jak zostanie poprawiona ta jedna drobna sprawa, bo troszeczkę bym nie chciał wierzyć, że tylko jeden egzemplarz miał pozamieniane na przykład przewody. Być może dlatego nie mogłem niczego znaleźć w internecie na ten temat, ale też to nie jest to, że ja na przykład kogokolwiek szkaluję. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się znaleźć przyczynę i rozwiązanie i że rzeczywiście to działało, bo tak poza tym no to nie działało. Ale jak będzie działać i wróci do sklepów i pojawią się recenzje, to mogę wręcz ręczyć tym pudełkiem po nich, że te recenzje będą bardzo pozytywne, bo moja recenzja na ten moment, z tego co udało mi się usłyszeć, była bardzo pozytywna i jak szukacie słuchawek, które mają bardzo dużo basu, to one mają bardzo dużo basu, bardzo dużo basu i nie uciekają wysokie tony, jest też ich dosyć sporo, ale nie są też skrzeczące. Powiedziałbym, do gamingu zbalansowane słuchawki, natomiast do na przykład montażu filmów, takiego profesjonalnego bardziej, czy do słuchania muzyki bardziej w formie odsłuchowej, no to raczej no pchełek nikt nie wybiera do tego typu rzeczy. Tak czy siak, myślę, że czekajcie na jakiś pełniejszy materiał. Może uda mi się powiedzieć troszeczkę więcej, dać znać, co się podziało, może uda mi się znaleźć, może się dowiem, może dokopię się, zrobię Minecrafta w rzeczywistości i zrobię to i dokopię i będą diamenty w postaci kolejnych filmów. A jeśli ten diament tobie się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Tutaj dwa inne filmy, które warto zobaczyć oraz miejsce na subskrypcję. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Pa, pa.